Za nami dziewiętnasta kolejka T-Mobile Ekstraklasy, trzecia tej wiosny. Ym, wreszcie wygrała Legia w piątek, po naprawdę bardzo fajnym meczu z Podbeskidziem. Nie mówię, że Legia grała jakoś, jakoś ładnie, bo wcale tak nie było. Dalej wsty- mogą się wstydzić swojej postawy ym, liderzy tabeli. Natomiast ym, muszę powiedzieć, że strasznie fajnie się oglądało ten mecz, dlatego że z natury te mecze Podbeskidzia, szczególnie domowe, to jest bardzo, czy taka czysta przyjemność dla takiego konesera właśnie, nawet tej naszej ligi jak ja, żeby sobie obejrzeć. Podbeskidzie zawsze walczy do upadłego, słychać krzyki piłkarzy, tam mają stadion malutki, teraz chyba dwa i pół tysiąca ludzi wchodzi na ten stadion, bo jest jeszcze przebudowywany, można to boiskiem nazwać. Oni zawsze tak walczą, ci kibice krzyczą, idzie, idzie Podbeskidzie. Właśnie to jest taki typowy folklor w naszej lidze, którego mi trochę brakuje, um, od kiedy właśnie są te takie no, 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 nowe, nowoczesne stadiony. Oczywiście podoba mi się, że gonimy Europę, chociaż infrastrukturalnie. Um, pamiętam jeszcze pięć lat temu wszystkie szesnaście zespołów ówczesnej Ekstraklasy rozgrywało swoje mecze na stadionach jeszcze pamiętających P R L, natomiast teraz już dwanaście z szesnastu klubów ma gotowe lub w budowie takie nowoczesne stadiony właśnie zbudowane przez te ostatnie pięć lat. A jeszcze przecież pamiętać trzeba, że w pierwszej lidze jeszcze jest y, Cracovia i Arka Gdynia z małymi, ale takimi nowymi stadionami. Y, natomiast y, o ile to jest oczywiście bardzo dobrze, to to troszeczkę zabrało um, lidze właśnie pewnego folkloru, takiej, takiej przeszłości, można by powiedzieć. Um, powiedzmy tak, poziomu w naszej lidze piłkarskiego, umówmy się, nie ma. Y, tutaj nie będziemy szukać jakichś walorów. Natomiast właśnie fajne było to, że ta liga była taka, taka swojska, domowa. My mieliśmy wrażenie, że jesteśmy jej częścią. Teraz tego nie ma, ale właśnie fajnie, że jeszcze można yy, chociaż na Podbeskidziu, yy, bo już nawet nie na Górniku Zabrze, który buduje nowy stadion, Podbeskidzie też, ale jeszcze nie widać, yy, po, pooglądać to, tą taką piłkę w starym wydaniu. I, i wracając do Podbeskidzia, yy, tu się nasuwa kolejny temat, czy Podbeskidzie i Bełchatów się utrzymają w lidze, bo no wiadomo, po jesieni oba zespoły miały na koncie sześć punktów, to jest strasznie mało w piętnastu meczach. Ym, teraz jednak ym, obie drużyny trochę ruszyły z kopyta. Podbeskidzie zdobyło wiosną cztery punkty, Bełchatów trzy. Ym, to nie jest źle w trzech kolejkach, biorąc pod uwagę, że właśnie to są zespoły z zupełnie szarego końca tabeli. Natomiast się tak zastanawiałem, ym, czy oni mają jednak jakkolwiek szansę na utrzymanie. No bo tak, fajnie grają, podoba mi się to. Oba zespoły po, po przewietrzeniu składu, Bełchatów właśnie atakuje się młodzieżą, Podbeskidzie ma całkiem ciekawą taką zlepkę zawodników niechcianych gdzie indziej.
Ale jednak mm, przykro mi to, bo tak w sumie w tym roku yy, na złość to by się chciało, żeby Wisła spadła, yy, bo tak nudno gra i nie da się na to patrzeć. Natomiast ci Podbeskidzie i Bełchatów prawdopodobnie mają dziewięć punktów yy, różnicy pomiędzy piętnastym Podbeskidziem i czternastym Ruchem Chorzów, który przecież też bez przerwy nie przegrywa wszystkiego, yy, co tylko się da. No i niestety wydaje mi się, że to Podbeskidzie i Bełchatów się nie uratują, czego mi szkoda. Teraz kilka słów o Wiśle Kraków. Jak mówiłem, najbardziej denerwująca drużyna tego sezonu i zeszłego w sumie też. Mm, mają mnóstwo niezbyt młodych i niezbyt chętnych do gry zawodników, którzy kiedyś, kiedyś byli całkiem niezłymi piłkarzami, plus bardzo mało utalentowaną młodzież. Wisła nie ma swojej akademii. Ostatnio nawet Cupiał mówił na ten temat i dalej nie wyciągnie wniosków i dalej nie założy akademii piłkarskiej. Nie chcę, nie chcę być jak Legia, okej. W każdym razie gdzieś tak od, od lata dwa tysiące dziesiątego roku rozpoczął się demontaż tej Wisły. Oczywiście wtedy przegrana z Karabachem, kompromitacja, rok wcześniej z Lewadią, jasne, były potrzebne jakieś zmiany, ale właśnie należało stworzyć akademię, postawić może na młodzież, zatrudnić jakiegoś um, utalentowanego polskiego trenera. Natomiast oni wtedy sprowadzili tych dwóch Holendrów, Stana Valksa i Roberta Maskanta, yy, którzy sprowadzili właśnie do Polski całą zgraję przeciętnych, czasami nawet niezłych, a czasami przeciętnych, czasami niezłych, czasami wręcz beznadziejnych zawodników z zagranicy. Na początku dodała jeszcze Mistrzostwo Polski, yy, ale później, później mało co się nie dostali, zabrakło trzech minut do fazy grupowej Ligi Mistrzów. Natomiast tego też nie ma co tak bardzo żałować, bo myślę, że Wisła by się w tej Lidze Mistrzów nawet i skompromitowała wtedy. W każdym razie później już zaczyna się zupełny demontaż i od dwóch lat Wisła to są dolne rejony tabeli. Ja pamiętam jeszcze tą, tą wielką Wisłę sezonów dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy czy tam osiem dziewięć i yy, naprawdę strasznie mi przykro patrzeć na te. Się teraz uganiają tak naprawdę za pieniędzmi. Yy, Jaliens, Chavez, Parejko, yy, dawniej jeszcze był Lamej, Bukari, yy, Genkow, ostatnio ten Sikorski, no to się nie da patrzeć, naprawdę nie wiem, czy nie lepiej nawet dla Wisły by było spaść z tej ligi, zrobić jakiś wielki, wielki remont, wielką rewolucję, bo z tego nic nie będzie i ja nienawidzę w tej chwili oglądać meczów Wisły, bo mnie po prostu denerwują. Chciałem poruszyć temat Lechii Gdańsk. Właściwie jak wygląda krajobraz Lechii Gdańsk po Abdurazaku Traore. Ten zawodnik był liderem zdecydowanym właśnie w ofensywie Lechii, błyskotliwy, wręcz za dobry na naszą ligę.
Mógł zostać nawet królem strzelców, gdyby nie odszedł. Odszedł, właśnie poszedł do Turcji grać, do Gaziantepsporu. Tymczasem Lechia wcale sobie jakoś, właśnie udało im się jakoś uzupełnić tą lukę po nim. Przy czym bynajmniej nie beznadziejnym Mohamedem Rawi. Natomiast ci zawodnicy, którzy tam zostali, poczuli, że teraz na nich ciąży odpowiedzialność i, i Paweł Buzała szczególnie, czy, jakiś, czy Ricardinho, nawet Piotr Wiśniewski, ym, dzisiaj Duda, który strzelił bramkę, ym, całkiem nieźle sobie radzą i Lechia ma już pięć punktów po trzech meczach zdoby, po trzech meczach rozegranych wiosnach, powinno być ich siedem, ale głupiej rzut karny w meczu z ostatniej minuty doliczonego czasu gry w meczu z Pogonią ich pozbawił zwycięstwa. Podoba mi się właśnie, że Lechia w tym sezonie nie jest już zespołem, który się bije o utrzymanie jak rok temu, co było zupełnie irracjonalne. Widać, że tam Bogusław Kaczmarek ma pojęcie o tym, co należy, co, jak, jak należy prowadzić ten zespół. Tylko szkoda, że ta P G Arena jest tak mało wypełniona. Natomiast Lechia jako ten zespół, który, który nie spadnie, który nie zostanie mistrzem Polski, jest całkiem mm, fajną postacią w tej lidze. Gra nawet dość ładnie. Miło na to popatrzeć. I teraz tradycyjnie jedenastka kolejki. Formacja oczywiście cztery dwa trzy jeden. I tak w bramce Maciej Krakowiak z Widzewa. Poświęciłem mu w ostatnim odcinku sporo uwagi. Podobał mi się, jak wszedł na zmianę za Dragojewicza. Teraz potwierdził, że jest naprawdę niezłym bramkarzem i mogą być z niego ludzie w przyszłości. Ym, prawa obrona Golański z przegranej Korony w meczu z Lechią jednak zaliczył dwie asysty. Jest w formie naprawdę niewiele gorszej niż jesienią dwa tysiące szóstego, kiedy przecież powstrzymywał um, Simao Sabrosa w meczu Polska-Portugalia w Chorzowie. Może trochę przesadziłem. Środek obrony Pietrasiak z Podbeskidzia, który wraca do formy zdecydowanie. Um, bo miał całkiem niezły przecież zeszły sezon w Śląsku Wrocław, jednak jesienią, kiedy zaczął grać w Podbeskidziu, to była katastrofa kompletna. Teraz przepracował okres przygotowawczy, jest z nim całkiem nieźle. Środek obrony drugi zawodnik to Maciej Wilusz z Bełchatowa, ostoja zdecydowanie tego zespołu. Bełchatów jeszcze nie stracił bramki na wiosnę jako jedyna drużyna. Lewa obrona to Piotr Brożek z Lechii Gdańsk. Znów świetny mecz przeciwko Koronie. Jest w wielkim gazie. Dla mnie kandydat do reprezentacji. Defensywny pomocnik to Cezary Wilk z Wisły Kraków. Nawet bramkę mu się udało strzelić na Polonii w sobotę. Jedyne, co mnie denerwuje w jego przypadku, to że on ma już dwadzieścia siedem lat, a jego się traktuje jako takiego zawodnika bardzo młodego, prawie że na dorobku w podświadomości. Tak się jakoś utarło w jego przypadku. Brożkowie bis, tak?
Niemniej jest w całkiem niezłej formie. Obok niego Jovanowicz, drugi zawodnik Korony, która przecież przegra jeden trzy, ale Jovanowicz to jest też trochę taka dla niego ukoronowanie jego całkiem naprawdę niezłej formy na wiosnę. Do tej pory myślałem, że to jest taki bardziej rzemieślnik, który siła, ym, siła, wślizg, defensywa, ale niewiele więcej. Tymczasem on teraz naprawdę ładnie rozrzuca piłki tam w Koronie, a jednocześnie też jest właśnie twardy na tym w środku pola. I prawe skrzydło Szymon Pawłowski, Zagłębia Lubin. W meczu z Irlandią pokazał w reprezentacji, że nie jest zawodnikiem wybitnym na arenie międzynarodowej, ale na, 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 na realia naszej ligi jest naprawdę bardzo dobrym piłkarzem i może imponować. Środek ofensywny to Mirosław Radowicz z Legii. To jest pierwszy zawodnik, którego ja umieszczam w jedenastce kolejki po tych trzech kolejkach z Legii Warszawa. Autor zwycięstwa nad Podbeskidziem w piątek. I na lewej stronie Paweł Buzała z Lechii Gdańsk. Błyskotliwy, szybki, w formie. Jeżeli taki zawodnik właśnie błyskotliwy, szybki, krótko prowadzący piłkę przy nodze jest w gazie, to ja takich zawodników uwielbiam oglądać. Buzała dzisiaj gol i asysta w meczu z Koroną. Naprawdę świetna, świetna dyspozycja. I z przodu napastnik, który mi się absolutnie nie podoba, który jeszcze dwa tygodnie temu wydawał mi się zbędnym balastem w Piaście Gliwice i się zastanawiałem, po co komu taki zawodnik. Tomasz Doczekal, Czech. Ym, ostatnie dwa mecze, trzy gole. Nie wiem, co się dzieje, jakaś czarna magia wchodzi w grę. Ym, on nie gra dobrze, on ciągle gra słabo, ale te bramki strzela i facet się dwie bramki gra na ataku, musi być w jedenastce.